Dzień dobry moi drodzy. Przed nami rozdział siódmy, w którym Tygrys zostaje odbryknięty. Pewnego dnia królik z prosiaczkiem siedzieli sobie przed domkiem puchatka, słuchając, co mówi królik. A puchatek siedział razem z nimi. Było senne letnie popołudnie i las szumiał łagodnie i zdawał się szeptać puchatkowi do ucha. Nie słuchaj królika, słuchaj mnie. Więc Puchatek usadowił się w ten sposób, aby móc nie słuchać królika i tylko od czasu do czasu otwierał oczy, aby powiedzieć aha, a potem zamykał je, aby powiedzieć tak, to prawda. A królik od czasu do czasu mówił z poważną miną, Rozumiesz, o co mi chodzi, prosiaczku? A prosiaczek z poważną miną kiwał łebkiem na znak, że rozumie. Słowem, powiedział królik, kończąc wreszcie swoje wywody, tygrys stał się ostatnio tak rozbrykany, że już najwyższy czas, żeby mu dać nauczkę. Co sądzisz o tym prosiaczku? Prosiaczek powiedział, że tygrys był naprawdę bardzo rozbrykany. I gdyby można było wynaleźć jakiś sposób, żeby go odbrykać, byłaby to bardzo dobra myśl. I mnie się tak zdaje, rzekł królik. A co ty myślisz o tym Puchatku? Puchatek drgnął, otworzył oczy i powiedział. Niezmiernie. Co niezmiernie? Spytał królik. Właśnie to, coś ty mówił, rzekł Puchatek. Niewątpliwie. Prosiaczek dał Puchatkowi takiego szturchańca, a Puchatek, czując, że z każdą chwilą coraz bardziej zaczyna być gdzie indziej, zaczął rozglądać się za samym sobą. Ale jak to zrobić? Spytał prosiaczek. I jaka to ma być nauczka króliku? O to właśnie chodzi, rzekł królik. Słowo nauczka wydało się Puchatkowi znajome. I zdawało mu się, że już gdzieś je kiedyś słyszał. Jest coś takiego, powiedział Puchatek, co nazywa się dwa razy dwa. Krzyś próbował mnie kiedyś tego nauczyć, ale jakoś nie wyszło. A co nie wyszło? Spytał królik. A skąd nie wyszło? Spytał prosiaczek. Puchatek potrząsnął łebkiem. Nie wiem, odparł ale nie wyszło. A o czym mówiliście? Puchatku, rzekł prosiaczek z wyrzutem, czy nie słuchałeś tego, co mówił królik? Słuchałem, tylko miałem trochę puchu w uchu i nie dosłyszałem. Czy mógłbyś to jeszcze raz powtórzyć, króliku? Królik nie miał nigdy nic przeciwko powtórzeniu czegoś jeszcze raz, więc spytał, od czego ma zacząć. A Puchatek powiedział, że od tego miejsca, kiedy puch wszedł mu do ucha, a królik spytał, kiedy to się stało, a Puchatek powiedział, że nie wie, bo dobrze nie słyszał. Prosiaczek rozstrzygnął sprawę, mówiąc, że chodzi po prostu o wynalezienie jakiegoś sposobu, żeby ukrócić brykanie tygrysa. Bo choć można go bardzo lubić, jednak trudno zaprzeczyć, że jest on wyjątkowo rozbrykany. Aha, rozumiem, rzekł Puchatek. Jest po prostu zapełno go wszędzie. Od co? Rzekł królik. Puchatek próbował coś wymyślić, lecz wszystko, co potrafił wymyślić, okazało się niezdatne na nic, więc bardzo cichutko przemruczał sam do siebie. Gdyby tygrys był mniejszy od królika i lżejszy, i cokolwiek grzeczniejszy, a zaś królik silniejszy od tygrysa i wyższy, a znów tygrys był niższy i cokolwiek szczuplejszy, wtedy tak by nie brykał na biednego królika, który jednak jest mniejszy. Co Puchatek powiedział? Spytał królik. Zdaje się, że nic mądrego. Tak, weschnął puchatek. Nic mądrego. Otóż ja mam taki pomysł, rzekł królik. Zaraz wam wytłumaczę. Zabierzemy tygrysa na dłuższą wyprawę, gdzie tygrys jeszcze nigdy nie był i zostawimy go tam. A na zajutrz rano odnajdziemy go znowu i. Posłuchajcie uważnie. Tygrys stanie się całkiem innym tygrysem. – Czemu? – spytał Puchatek. – Bo będzie potulnym tygrysem, smutnym, małym i zmartwionym tygrysem. Tygrysem, który mówi – ach, króliku, rad jestem, że cię widzę. O, właśnie dlatego. – A czy on będzie się cieszył, kiedy i mnie zobaczy i prosiaczka też? – Oczywiście. – To dobrze – rzekł Puchatek. Ach, ja bym tego nie zniósł, żeby tygrys miał zostać smutny, rzekł prosiaczek bez przekonania. Tygrysy nigdy nie zostają smutne, wyjaśnił królik. One przechodzą przez to ze zdumiewającą szybkością. Dla pewności pytałem o to sowy, która powiedziała mi, że one właśnie w ten sposób zawsze przez to przechodzą. A jeśli się nam uda tak zrobić, żeby tygrys czuł się mały i smutny, to tylko przez pięć minut spełnimy dobry uczynek. Czy Krzyś byłby tego samego zdania? Spytał prosiaczek. Tak, powiedział królik. Krzyś z pewnością powiedziałby – spełniłeś dobry uczynek, prosiaczku, byłbym to samo zrobił, tylko że akurat wtedy robiłem co innego. Dziękuję ci, prosiaczku, no i puchatku oczywiście. Tak by powiedział Krzyś. Prosiaczek ucieszył się bardzo i zmiarkował od razu, że pomysł z tygrysem był bardzo dobry. A że w dodatku miał to zrobić do spółki z królikiem i puchatkiem, była to niez niewątpliwie taka rzecz… Po której nawet bardzo małe zwierzątko mogło zbudzić się z rana bardzo zadowolone, że to właśnie zrobiło. I teraz trzeba było tylko postanowić, dokąd zaprowadzić tygrysa. Zaprowadzimy go do bieguna północnego, rzekł królik. Ponieważ musiało się zużyć dużo czasu, żeby go znaleźć, więc trzeba będzie. Zużyć dużo czasu, żeby Tygrys porządnie się tam zgubił. Teraz z kolei Puchatek ucieszył się bardzo, gdyż to on właśnie był odkrywcą na północnego i myślał sobie, jakie to będzie piękne, kiedy wszyscy dotrą do tego miejsca i Tygrys zobaczy tabliczkę z napisem Odkryty przez Kubusia Puchatka. Puchatek go znalazł. Wówczas tygrys dowie się o tym, o czym chyba jeszcze nie wie. Jaki to jest miś z tego puchatka? Taki właśnie miś. Otóż postanowiono, że wyruszą na zajutrz rano, i że królik, który mieszkał niedaleko Kangurzycy, maleństwa i tygrysa, wstąpi do nich i zapyta tygrysa, jakie ma plany na jutro. Bo jeśli nie ma żadnych planów, to, co by powiedział o małej wycieczce i zabraniu ze sobą puchatka i prosiaczka. I jeśli tygrys powie tak, to wszystko będzie w porządku. A jeśli powie nie, hm nie, nie powie nie, rzekł królik, ja już w tym będę. I poszedł bardzo zaaferowany. Nast następny dzień był zupełnie niepodobny do poprzedniego. Zamiast żeby było ciepło i słonecznie, było zimno i mglisto. Puchatek bynajmniej nie troszczył się o siebie, ale gdy pomyślał o całym miodzie, którego pszczoły nie zrobią w taki zimny i mglisty dzień, było mu bardzo żal biednych pszczół. Powiedział o tym prosiaczkowi, kiedy prosiaczek przyszedł po niego, a prosiaczek powiedział, że on o tym za bardzo nie myśli, ale myśli o tym, jak to musi być zimno i przykro w lesie? I gdy przyszli wreszcie do królika, królik powiedział, że jest to właśnie odpowiedni dzień na taką wyprawę, bo tygrys zawsze bryka i wszystkich wyprzedza, więc kiedy tylko zniknie z oczu, wszyscy, ilu ich jest, popędzą w przeciwnym kierunku i on ich nigdy nie zobaczy. Jak to nigdy? Spytał prosiaczek. No, nie, nie tak zupełnie, nigdy, ale tak długo, dopóki go znów nie znajdziemy. Jutro czy kiedy indziej. Ale chodźmy już, bo tygrys czeka na nas. Gdy przyszli do Kangurzycy, okazało się, że maleństwo też czeka, ponieważ było ono w wielkiej przyjaźni z tygrysem, co było mocno kłopotliwe w tej sytuacji. Lecz królik szepnął do Puchatka. Ja się tym zajmę. I zwrócił się do mamy kangurzycy. Moim zdaniem byłoby lepiej, gdyby maleństwo zostało w domu, powiedział. A dlaczego? spytało maleństwo, które udawało, że nie słucha. Dlatego, że jest obrzydliwa pogoda, powiedział królik, krzywiąc się. A ty kasłałeś dziś rano. A skąd ty wiesz? spytało czupurnie maleństwo. Ach, maleństwo! Powiedziała kangurzyca z wyrzutem. Czemuś mi nic nie mówiło? No, bo zakrztusiłem się biszkopcikiem, rzekło maleństwo. I to był biszkopcikowy kaszel, a nie prawdziwy. Ale dzisiaj zostań w domu, kochanie. Pójdziesz innego dnia. Jutro? spytało maleństwo pełne nadziei. Zobaczymy, odparła mama kangurzyca. Ty zawsze tylko zobaczasz i zobaczasz, a potem nigdy z tego nic nie wychodzi, powiedziało maleństwo ze smutkiem. Trudno zobaczyć cokolwiek w taki dzień jak dziś, rzekł królik. Nie sądzę, żebyśmy poszli bardzo daleko. A przy tym dziś po południu jesteśmy wszyscy bardzo. A, jesteś tygrysie? Więc już idziemy. Do widzenia, maleństwo. Po południu jesteśmy wszyscy bardzo. No, chodź, chodź, puchatku. Wszyscy gotowi? No, to dobrze, więc idźmy. I poszli. Z początku puchatek, prosiaczek i królik szli razem, a tygrys biegał naokoło nich, zataczając kręgi. A potem, gdy dróżka stawała się coraz węższa, królik, prosiaczek i puchatek szli gęsiego, a tygrys biegał dookoła nich podługowato. I stopniowo, gdy jałowce po obu stronach stawały się coraz bardziej kujące, tygrys biegał tam i z powrotem przed nimi i czasami wpadał na królika, a czasami nie. I kiedy zapuścili się nieco dalej, mgła stała się gęsta, także tygrys znikał co chwila i gdy myślano, że już go nie ma, wyskakiwał nagle z mroku i mówił Więc chodźmy. I nim można było cokolwiek odpowiedzieć, już go znowu nie było. Królik odwrócił się lekko i trącił prosiaczka. Teraz, szepnął, powiedz Puchatkowi. Teraz, szepnął prosiaczek do Puchatka. Co teraz? Spytał szeptem Puchatek prosiaczka. Nagle ukazał się tygrys, bryknął na królika i znowu zniknął. Już szepnął Królik i wskoczył do małego dołka, a Puchatek z prosiaczkiem za nim. Przycupnęli, ukryci w paprodziach i zaczęli nasłuchiwać. W lesie było cicho, cichutko i nic nie było słychać ani widać. – Cicho! – szepnął Królik. – Jestem cicho! – rzekł Puchatek. Coś zaszeleściło za nimi i znów zapadła cisza. Hop, hop! zawołał tygrys. A głos jego rozległ się tuż, tuż koło nich, także że prosiaczek byłby już wyskoczył z dołka, gdyby nie to, że puchatek prawie siedział na nim. Gdzie jesteście? zawołał tygrys. Królik trącił puchatka w łokieć, a puchatek zaczął rozglądać się, szukając prosiaczka, żeby i jego trącić, ale nie mógł go znaleźć prosiaczek dyszał w wilgotnych paprociach tak cichutko, jak tylko mógł i czuł się bardzo dzielny i przejęty. To dziwne, powiedział tygrys do siebie. Nastąpiła chwila ciszy, po której znów usłyszeli szuranie. Minęło jeszcze kilka chwil i las stał się tak cichy, że aż strach ich obleciał. Wówczas królik wstał i wyprostował się. – Aha! – szepnął dumnie. – Widzicie? – Miałem rację. – A ja myślałem, – powiedział Puchatek, – i myślę, że… – Nie myśl, – rzekł Królik, – tylko uciekaj. Uciekajmy stąd wszyscy. I popędzili, a Królik biegł przodem. – Teraz, – powiedział Królik, – gdy przebyli już kawałek, kawałek drogi, możemy rozmawiać. Co chciałeś powiedzieć, Puchatku, przedtem? Nic ważnego. Dlaczego idziemy tędy? Bo to jest droga do domu. Aha, powiedział Puchatek. Zdaje się, że to będzie bardziej na prawo odezwał się prosiaczek niespokojnie. A jak się tobie zdaje, Puchatku? Puchatek spojrzał na swe od, obydwie łapki, wiedział, że jedna z nich jest prawa i wiedział jeszcze, że kiedy się już ustaliło, która z nich jest prawa, to druga była lewa. Ale nigdy nie wiedział, jak zacząć. Yy, więc yy, tego. zaczął powoli. Chodźmy, naglił królik. Ja znam tę drogę. I poszli dalej. Po dziesięciu minutach zatrzymali się znowu. To było zabawne, powiedział królik. Ale ja właśnie w tej chwili. No, tak, oczywiście, chodźmy. No, już jesteśmy, rzekł królik w 10 minut później. Yy, nie, to jeszcze nie tu. Teraz, rzekł królik w 10 minut później. Zdaje się, że już się zbliżamy, ale zaraz, czy nie jesteśmy czasem bardziej na prawo niż myślałem? To dziwne. – rzekł królik w dziesięć minut później. – Jak we mgle wszystko jest do siebie podobne. Czy zauważyłeś to, Puchatku? Puchatek powiedział, że zauważył. – Całe szczęście, że tak dobrze znamy las, bo inaczej moglibyśmy się zgubić – powiedział królik w pół godziny później i roześmiał się tak beztrosko, jak ktoś, kto zna las tak dobrze, że nie może w nim zabłądzić. Prosiaczek, idący w tyle za Puchatkiem, wspiął się na paluszki i szepnął. Puchatku, co prosiaczku? Nic, rzekł prosiaczek, biorąc Puchatka za łapkę. Chciałem się tylko upewnić, czy jesteś. Kiedy już Tygrys przestał czekać na swoich towarzyszy wyprawy, i gdy zmęczył się tym, że nie było do kogo mówić, Mówię wam, chodźmy. Pomyślał sobie, że lepiej będzie wrócić do domu. I też tak zrobił. Gdy mama kangurzyca ujrzała go, powiedziała: O, tygrysek! Jest, tygrysek jest grzeczny. Właśnie przyszedł w samą porę, żeby wziąć lekarstwo. I wydobyła je z szafki. A maleństwo powiedziało z dumą: A ja już wziąłem swoje? A tygrys przełknął swoje i powiedział: A ja też. Po czym obydwaj z maleństwem zaczęli się wzajemnie popychać, ale w taki przyjacielski sposób. I tygrys wywrócił niechcący jedno czy dwa krzesła, a maleństwo wywróciło jedno naumyślnie. A kangurzyca powiedziała: No, a teraz sobie pobiegajcie. A gdzie mamy pobiegać? spytało maleństwo. Idźcie i nazbierajcie mi szyszek jodłowych, powiedziała kangurzyca i dała im koszyczek więc poszli do sześciu sosen i tak długo obrzucali się szyszkami, aż zapomnieli, po co przyszli. Zostawili koszyczek pod drzewem i wrócili na kolację. I właśnie, gdy kończyli kolację, przez uchylone drzwi do pokoju zajrzał Krzyś. – Gdzie jest Puchatek? – zapytał. – Tygrysku kochany, gdzie jest Puchatek? – spytała Kangurzyca. Tygrys wyjaśnił, co się stało, a ponieważ w tym samym czasie maleństwo opowiadało o swoim biszkoptowym kaszelku i kangurzyca prosiła ich, by nie mówili jednocześnie, upłynęło sporo czasu, nim Krzyś domyślił się, że Puchatek, Prosiaczek i Królik zabłądzili we mgle w głębi lasu. – Dziwne są te tygrysy – szepnął tygrys maleństwu – ale one nigdy nie błądzą. A dlaczego nie błądzą tygrysku? No, bo jakoś nie błądzą, wyjaśnił tygrys. Bo już tak jest. W takim razie, że Krzyś, będziemy musieli pójść i odnaleźć ich, chodź, tygrysie. Muszą pójść i odnaleźć ich, wyjaśnił tygrys maleństwu. A czy ja mogę też ich odnaleźć? Spytało maleństwo z przejęciem. Chyba nie dziś, kochanie. Powiedziała kangurzyca, innego dnia. No dobrze, a jeśli oni jutro zabłądzą, to czy będę mógł ich odnaleźć? Zobaczymy, powiedziała mama kangurzyca. A maleństwo, które wiedziało, co to znaczy, poszło do kącika i zaczęło się ćwiczyć we wskakiwaniu na samego siebie. Trochę dla wprawy, a trochę dlatego, że nie chciało, aby Krzyś i Tygrys pomyśleli, że jest zmartwione, bo musiało zostać w domu. Trzeba to sobie powiedzieć, żeśmy trochę zbłądzili, powiedział królik. Cała trójka przycupnęła w małym piaszczystym dołku na skraju lasu. Ten dołek trochę już zmęczył Puchatka, który zaczynał podejrzewać, że jest to taki dołek, który chodzi za nimi krok w krok, bo gdzie tylko szli, zawsze wpadali do dołka. I za każdym razem, gdy ten dołek ukazywał się przed nimi, królik oznajmiał z triumfem. Teraz już wiem, gdzie jesteśmy. A prosiaczek nic nie mówił, tylko próbował pomyśleć o czymś do powiedzenia, ale jedyną rzeczą, jaką mógł wymyślić, było pomocy, pomocy. A było trochę niezręcznie tak mówić, kiedy tym razem, z Puchat kiedy był razem z puchatkiem i królikiem. W takim razie, rzekł królik po długim milczeniu, podczas którego nikt mu nie dziękował za spacery, jakie, odbyw jakie odbywali, e, może byśmy poszli, co? Tylko w którą stronę? A co by było rzekł Puchatek powoli gdybyśmy spróbowali odnaleźć nasz dołek, jak tylko stracimy go z oczu a co nam z tego przyjdzie? Spytał królik, bo my ciągle szukamy domu i nie możemy go znaleźć, więc pomyślałem sobie, że jeżeli zamiast domu zaczniemy szukać dołka, to wtedy na pewno go nie znajdziemy. I to jest dobra myśl, bo może wtedy znajdziemy coś, czego wcale nie szukamy, i może to będzie właśnie to, czego naprawdę szukamy. Nie ma w tym odrobiny sensu orzekł królik. Nie, nie ma, odpowiedział puchatek pokornie. Ale już, już miał być, kiedy zacząłem o tym myśleć. No tylko gdzieś się po drodze zgubił. Gdybym wszedł, gdybym wyszedł z dołka i potem chciał do niego wrócić, to z pewnością bym go znalazł, powiedział królik. Ale, tak, ja też tak myślałem. Że może byś go nie znalazł, rzekł puchatek. Tylko tak sobie pomyślałem. Spróbuj, zaproponował nagle prosiaczek, a my tu na ciebie zaczekamy. Królik roześmiał się na znak, jak bardzo głupi jest ten prosiaczek, i zniknął we mgle. Ale nie uszedł i stu kroków, gdy zawrócił i skierował się z powrotem. Po dwudziestu minutach czekania puchatek wstał i powiedział: Zdaje mi się, prosiaczku, że chyba pójdziemy do domu. – Ależ, Puchatku! – zawołał prosiaczek mocno wzburzony. – Przecież ty nie znasz drogi! – Nie znam, – rzekł Puchatek, – ale mam w spiżarni dwanaście garnczków, które wołają mnie już od godziny. Nie słyszałem ich dobrze przedtem, bo królik ciągle mówił i mówił. Ale teraz, kiedy nic nie mówi, tylko mówią moje garnczki... Zdaje mi się, prosiaczku, że będę wiedział, skąd idzie ich głos. Chodźmy. I powędrowali. Prosiaczek przy, przez dłuższy czas nic nie mówił, aby nie przeszkadzać garnczkom. Aż wreszcie wydał z siebie bardzo piskliwy dźwięk i kwiknął, ajaj! Bo nagle zrozumiał, gdzie jest, ale ciągle nie miał odwagi odezwać się głośno na wypadek, gdyby było inaczej. I właśnie w chwili, gdy stał się już tak pewny swego, że było już wszystko jedno, czy garnczki wołają, czy nie, tuż przed nimi rozległo się wołanie i z mgły wynurzył się Krzyś. A, tu jesteście, powiedział bez udając, że wcale się o nich nie niepokoił. Tu jesteśmy, Krzysiu, odpowiedział puchatek. A gdzie jest królik? Nie wiem, odpowiedział Puchatek. To nic, rzekł Krzyś, ale myślę, że Tygrys go znajdzie, bo właśnie poszedł, żeby was szukać. Ale ja muszę już wracać do domu i prosiaczek też musi wrócić po to samo, dlatego żeśmy jeszcze nic. Pójdę z wami, odpowiedział Krzyś i będę was pilnował. I poszedł do domu z puchatkiem i prosiaczkiem i pilnował ich dość długo, a przez ten cały czas tygrys gonił po lesie. I wreszcie potulny i smutny królik usłyszał go. I ten potulny i smutny królik popędził przez mgłę, zwabiony tymi dźwiękami, które nagle zmieniły się w tygrysa dobrego, wspaniałego tygrysa. Potężnego i zbawczego tygrysa, który brykał sobie w najpiękniejszy sposób, w jaki tylko tygrys potrafi brykać. Ach tygrysku, jak ja się cieszę, że cię widzę, zawołał królik. Koniec rozdziału siódmego. Do usłyszenia jutro.